Witajcie, dzisiaj zrobimy sobie bingo, oczywiście tak, od Bungee pomysł, tak, no nie będziemy ukrywać, jest od Bungee pomysł, będziemy robić wyzwania, zaraz wam pokażę wyzwanka, zostawcie łapę, suba i co, mam nadzieję, że fajnie wyjdzie ten film i pokażę wam teraz wyzwania. Dobra, no to y, mam tutaj wyzwania, które mamy na tym bingo, jest szesnaście wyzwań, u Bungee to nie wiem ile, bo chyba też szesnaście. Powiem wam, jakie są te wyzwania. No to tak, pojechać windą w obcy blok, po prostu wchodzimy do jakiegoś bloku, jedziemy windą. Zakręcony strzał, to wytłumaczę bardziej chyba na miejscu, ale to po prostu w skrócie polega na tym, że jest piłka, kręcimy się wokół tej piłki i strzelamy. Kwaśny challenge, no coś kwaśnego zjeść. O, krakersy challenge, to było u Bungee, tam, że sześć krakersów trzeba zjeść, to też od Bungee jest wzięte. W ciągu tam iluś sekund, czy to sprawdzimy jeszcze. Zapytaj kogoś o ulicy, na której jesteś. No to po prostu jesteśmy na jakiejś ulicy, pytamy się kogoś, gdzie jest ta ulica, my jesteśmy na niej. Posłuchaj przypołowej muzyki. No to po prostu jakąś muzykę po prostu posłuchamy na głośniku. Kup produkt od, na, produkt od znanej osoby, no to chyba tłumaczyć nie trzeba. Sturlaj się z górki, też chyba tłumaczyć nie trzeba. Poprzeczki po prostu bierzemy piłkę, mam piłkę w plecaku i w poprzeczki strzelamy. Ostry challenge, no to trzeba ostre zjeść, zatańczyć w sklepie, po prostu idziemy do sklepu, tańczymy. Wiszenie na drążku, po prostu chwytasz się drążka i wisimy po prostu przez chwilę wystarczy. Nie zaśmiej się challenge, to po prostu, że nie możemy się zaśmiać. Podczas oglądania jakiegoś śmiesznego filmu będziemy to pewnie przez jakieś pięć minut oglądać. Butterflip dwa razy z rzędu, tak, ja wiem, nie jest dwa tysiące siedemnasty, ale trzeba było jakieś wyzwania dopiąć. Rzucić za trzy punkty do kosza i bieg jeden kilometr przez, w ciągu pięciu minut. Więc to są wyzwania, lecimy z pierwszym wyzwaniem, trzy godziny czasu mamy na te bingo, więc lecimy. Okej, to pierwsze wyzwanie to jest kwaśny challenge, co zrobimy. Mamy porzeczkę, ona jest kwaśna, zaraz ją zjemy. Jest jako pierwszy challenge, bo to wziąłem z domu. I co? Robimy. Czekaj, tyle wezmę. Wszystko jest tam, wiecie, umyte. Jest kwaśne, ale patrz, zjadłem. Dobra. Słuchajcie, teraz kolejne wyzwanie się sturlamy, znaleźliśmy górkę, a jeszcze za chwilę butterflipa zrobimy. Dobra, ja się turlam. Jeszcze idziemy butterflipa zrobić. Jo, ogólnie szukamy tej klatki, żeby tą windą się przejechać. Tylko ktoś musi wchodzić albo wychodzić. Więc lecimy, szukamy. Wychodził i udało nam się wejść, bo ktoś wychodził. Dobra, to jest winda. Siódma to jest ostatnia, na siódme idziemy.
Dobra, jesteśmy. Zejdziemy schodami. Dobra, to challenge zaliczony. Ładny widok tu mają z okolicy. Dobra, kolejne wyzwanie zrealizowane, super. Lecimy dalej, teraz na boisko chyba. Siemanko, doszliśmy na boisko, no tak, to nie jest od kosza, ja wiem o tym, to też nie jest piłka od kosza, ale trafiamy za trzy, jest takie wyzwanie, żebym trafił. Nie trafiło się? Więc jak się trafi, to się trafi. No. Trzeba obgadać. Kosz tak bardziej. No. Dobra, trafiłem. Słuchajcie, teraz zrobimy nie zaśmiej się challenge, po prostu jak się zaśmieję, to wam powiem, nie będę was przynudzał jakimś filmem kilkuminutowym, po prostu jak się zaśmieję, to po prostu się zaśmieję. I przegrałem. A i próbuję jeszcze raz wtedy. Obejrzałem ten film i się nie zaśmiałem, więc zaliczone. Nie nagrałem, bo byłoby to nudne po prostu, jak tylko siedzę i oglądam jakiś film, więc to pominąłem. Zobaczymy, kolejne wyzwanie będzie w sklepie, kupimy krakersy i znowu zatańczymy. Po drodze dojdziemy do sklepu, po drodze po prostu posłucham piosenki. Będzie piosenka, ale nie wiem jak z dźwiękiem, żeby nie wywaliło jakichś praw autorskich albo coś, więc zobaczymy jak to będzie z dźwiękiem. Sorry, że w ogóle tak teraz jest już maski ciągle muszę zakładać, zakładać im się, wiecie, wiecie jak to jest, nie? Dobra, lecimy, będzie muzyki słuchać, zobaczymy jak to wyjdzie. Dobra, lecimy z muzyką, zobaczymy. Mam, mam nadzieję, że nie ma jakichś dużo ludzi ogólnie. Myślałem, że będzie więcej. Troszeczkę se gra. Patrzcie, co my tu mamy. Mamy to. Słuchajcie, mamy te krakersy, nie tutaj, o. I będziemy robić to, że sześć krakersów w minutę. Dobra, to jest, się połamały. Najgorzej. Może być połamane, nie? Może być, nie było, że nie. Dobra, zaczynamy, stoper włączymy. Okej, no to jakby nie udało się, ale po prostu to było, że podchodzisz do tego challenge'u, już masz jakby zaliczony, bo się nie udało zrobić tych krakersów w sześćdziesiąt sekund, sześciu zjeść. Dobra, dobra, jesteśmy na tym, na drążku i będziemy wisieć chwilę. No i dobra, jest zaliczone wyzwanie. Ja sobie zakręcony strzał, więc przekręcimy dziesięć razy i wtedy... Ile? dziesięć, nie? dziesięć. Dobra, to się przyspieszy, albo wam się wytnie, nie wiem.
Dobra, jest.
I tutaj zaczęło się wyzwanie ze strzelaniem w poprzeczkę. No nie wszystko się udało, oczywiście dobrze jakoś nagrać, no ale tu macie po prostu to, co jest nagrane, że wpada do bramki, moje próby. I tutaj macie poprzeczkę.
A trzeba nagrać lekkie sprostowanie i podsumowanie. Usiądźcie. Był to pierwsze bingo, jakie nagrywaliśmy i pierwszy taki film dłuższy na dworzu niż jakiś tam, wiecie, vlog czy coś. Takie bardziej, że coś się dzieje. No i ogólnie no nie wszystko się nagrało dobrze, że tak powiem, no wiadomo, na początku filmu się nie nagrało, jak jem tą porzeczkę. Tam kamerzysta, operator kamery niestety zrobił pauzę i to się nie nagrało. Tak samo później tam nie skończyłem mówić, ale tam już nie mówiłem nic takiego ważnego, to tam trudno. Niestety nie wszystko się udało dobrze nagrać, ale mam nadzieję, że jesteście chociaż zadowoleni z tego, co dostaliście w tym odcinku. Udało się nam zrobić wyzwania ze pytaniem o ulicy, na której jesteśmy. Butterflipy próbowaliśmy robić, ale no się nie udało, dwóch pod rząd, to nawet tego nie nagrywałem. Rzecz od znanej osoby tego, niestety tego się też nie udało. Nie zrobiliśmy też ostrego challenge'u, że nie kupiliśmy nic ostrego i nie zjedliśmy tego. Niestety tego też się nie udało. No i jeszcze, co tam było? A, bieg na kilometr, pięć minut. No tego też nie zrobiliśmy. Resztę udało nam się zrobić. Więc taki plus. No nie wszystko niestety było dobrze tak nagrane, jakbym chciał, no ale to był taki pierwszy film, ale i tak uważam, że w miarę fajnie wyszło. Możecie pisać kolejne pomysły na bingo z wyzwania. Ja będę czytał może coś fajnego, to nagram drugie bingo, jak będzie duża aktywność pod tym filmem. Aktywność pod tym filmem, to nagram kolejne bingo. Wezmę jakieś wasze wyzwanie, więc piszcie w komentarzu, jeżeli macie jakieś fajne. Możecie napisać miasto, do którego mam przyjechać i nagrać bingo. Zobaczymy. Może coś wybiorę z waszych propozycji miast czy wyzwań. I chyba tyle z tego sprostowania wszystkiego. Chyba tyle. Dziękuję jeszcze raz, że obejrzeliście ten odcinek. Napiszcie, co wam się spodobało, co można by było zmienić następnym razem. To na tyle. Pa.